To jest wrzos, prawda? Ostatnio jak tutaj byłem, wyglądał ładniej. Był taki wrzosowaty, taki fioletowy. A teraz już przekwitł chyba. Cześć. Nowy tydzień postanowiłem rozpocząć w lesie, jak już się parę razy zdarzało, żeby sobie naładować trochę akumulatorki przed początkiem całego tygodnia. A tydzień będzie bardzo intensywny, bo czekają mnie na pewno dwa, jeżeli nie trzy wywiady do podcastu. Dzisiaj jadę na rozmowę z Marią Reimann, czyli autorką książki Nie przywitam się z państwem na ulicy. Mówiłem o niej w ostatnim i w przedostatnim filmie chyba też, więc jeżeli jeszcze nie wiecie, o jaką książkę chodzi, to sobie sprawdźcie. No, a ja się jeszcze przejdę i za chwilę jadę na wywiad. Pomyliłem się i poszedłem w drugą stronę. W ogóle dawno nie byłem na Bielanach. Ładnie tutaj jest, tak kameralnie. O tym psie też jest w książce, prawda?
O psie jest w książce, oczywiście. To jest anarchistyczny pies. Anarchistyczny może nie wygląda teraz na anarchistę.
Nie będę cię pytał tutaj o książkę, tylko powiedz o książkach, które przeczytałaś.
O książkach, które przeczytałam.
I te, które polecasz, tak.
Dobra, to polecam powieść Dni bez końca, której autor nazywa się Sebastian Barry, jest irlandzkim pisarzem, a powieść jest o miłości dwóch mężczyzn w czasie wojen z Indianami i wojny secesyjnej. Jest jedną z najpiękniejszych książek o miłości, jakie czytałam w życiu. I polecam.
Powiedziałaś w podcaście, że arcydzieło.
Tak powiedziałam, tak uważam, że to jest arcydzieło. I w ogóle jestem też zszokowana tym, jak mało o tej książce słyszę i że większość ludzi jej nie zna, więc bardzo ją polecam.
Mhm.
I polecam też reportaż, o którym rozmawialiśmy, który nazywa się Dobry Wilk. I jak słusznie zauważyłeś, sprawia, że człowiek zupełnie inaczej patrzy na swojego psa i swoją relację z psem, bo okazuje się, że pies jest jednak dziki, czego może nie widać po moim psie, ale tak jest. <laughs> Żeby się ze mną kolegować, to właśnie mówiłam do niej, że jest.
<clears throat> Myślałem, że to będzie fajne ujęcie, ale widzę, że tutaj nic nie widać. Za trudne światło jest dla tego aparatu.
Rozmowę z Marią Reimann, którą właśnie nagraliśmy, będziecie mogli przeczytać, nie, odsłuchać, przesłuchać, posłuchać w środę. W środę będzie ta rozmowa dostępna w podcaście, a podcast, jak już wiecie albo nie wiecie, możecie znaleźć na Spotify, możecie znaleźć na iTunes, możecie znaleźć w Google Podcast, możecie znaleźć w Pocket Castie i w wielu innych, innych platformach podcastowych. Wystarczy wpisać Rafał Hetman o książkach. Ja bardzo lubię tory, nie wiem dlaczego, ale chyba dlatego, że kojarzą mi się z podróżą. Zwykle z mało stresującą podróżą. Dzisiaj króciutko, tyle. Spotkaliśmy się z Marią Reimann.
Uwaga, pociąg osobowy ze stacji Otwock do stacji Grodzisk Mazowiecki
Może zainteresujecie się książkami, które polecała Maria Reimann. Sięgnijcie też po książkę Nie przywitam się z państwem na ulicy, której Maria jest autorką. To tyle na dziś. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia następnym razem. Proszę jeszcze nie odchodzić od teleodbiorników. To miał być już koniec, ale w domu znalazłem paczkę. I trzeba zrobić mały unboxing. Paczka jest z wydawnictwa poznańskiego i kompletnie nie wiem, czego się spodziewać. A, to jest ta książka. Dobra, już pamiętam. Arthur Conan Doyle i sprawa morderstwa. Taki jest tytuł. Conan Doyle nie jest autorem tej książki. A tutaj, jak wytężycie wzrok, to zobaczycie logo czytamrecenzuje.pl. Blog czytamrecenzuje.pl jest patronem tej książki. To już <laughs> naprawdę tyle. Bardzo dziękuję Wam za uwagę. Jeżeli podobał Wam się ten filmik, to oczywiście dajcie lajka. Jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, to zasubskrybujcie, bo warto. Warto na przykład dlatego, że pokazuję Wam kulisy pracy blogera i vlogera. Znajdziecie tutaj też, jak widzicie, kulisy spotkań z pisarzami i z pisarkami. I wiele, wiele innych atrakcji. Pa, pa!